No ogółem chciałem powiedzieć wam, że to jest Pałac Branickich, a tam co dzwony, to jest kościół, co kiedyś było, że paliło się, że 7 miliardów złotych musieli to zapłacić. I to jest ogółem przedwojenny kościół. Jeszcze ja tam parę razy byłem w tym, bo tam mieszkałem, to wszystko. I ogółem pokazywałem wcześniej, to Gołębiewski jest hotel, a to ten wieżowiec taki słynny, to właśnie z panem Krzysztofem, to tam parę razy byłem, o, nie będę mówił ile.
To urząd miejski w Białymstoku.
Bardzo, bardzo dużo byłem. I po prostu tam
To nasz tam prezydent Tadeusz Truskolaski urzęduje. I
wspaniałe kobiety tam są.
ja tam jego bardzo dobrze znam. On na czwartym piętrze urzęduje. I często i gęsto się spotykam z nim na rozmowach różnych. Omawiamy sobie plany w sali, w gabinecie u jego i tak dalej. Co, jak żeby miasto Białystok było jeszcze piękniejsze dla was, dla gości z innych województw, żeby miasto się rozkwitało się i było piękne. A teraz jesteśmy na placu Branickich. Tu jest, nie było stawek, a teraz stawki są zrobione, tak jak kiedyś było przed wojną.
Tego nie było.
Jak Branicki tu mieszkał, w pałacu swoim Branickim, od tego pałac Branicki powstał nazwę, że tu mieszkał ze swoją żoną Branicką i się wszystko odnowiło.
To ja też będę z żoną może mieszkał tutaj. A co, ja nie mogę? Bo ja major.
A czemu nie?
Ja mogę tutaj zamieszkać.
No, majorzy też mieszkają. I teraz o tam, gdzie tabliczki widzicie, to jest Akademia Medyczna powstała w połowie i teraz tu też uczą studentów Pałacu Branickiego.
No ogółem bardzo jest ładne powietrze, wilgoci nie ma, bo woda jest, no trochę wilgoci, ale deszczyk kropił, ale ogółem ciepło jest i ogółem chciałem wszystkich widzów gorąco, serdecznie pozdrowić i ogółem pokazuję was, jak można spędzić weekend cudownie, spokojnie, radośnie i wspaniale.
I bardzo pięknie, bardzo ładnie. I wiesz, i jak są dalej to miasto niedaleko, jak jeździć do
Dziękuję.